Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak zrobić szybką przekąskę w sam raz na upały carpaccio z pomidorów. Chociaż nazwa carpaccio odnosi się do dania mięsnego, ale już zauważyłam, że w różnych wersjach się używa tego słowa, więc dajmy takie przyzwolenie na danie z pomidorów, które nazywa się carpaccio. Na początek przygotowujemy sos z soku cytryny, octu balsamicznego bądź takiego już gotowego syropu balsamicznego, oliwy. Możemy też dodać pieprz, sól, jeżeli używamy samego octu i miód oczywiście. No ten syrop balsamiczny to już ma niejako mm, słodziwo jakieś w sobie, więc musicie spróbować, czy Wam pasuje ten smak. Pomidory malinowe najlepiej albo bawole serca kroimy w plasterki. Oczywiście na początek pozbywamy się tych gniazd nasiennych. Oczywiście takie oryginalne carpaccio to jest z cienko pokrojonych plasterków, ale pomidora nie musimy aż tak bardzo cienko kroić. Na dno naczynia wykładamy część naszego sosu balsamicznego, mniej więcej połowę. Na to układamy plasterki pomidorów. Posypujemy pomidory solą, pieprzem, jeżeli ktoś lubi. Na to posiekaną czerwoną cebulę. Może być też biała, ale czerwona koloru dodaje i ładnie to wygląda. Polewamy resztą naszego sosu i na wierzch dajemy ser. Może to być parmezan, jakiś twardy ser, może być też cheddar, ale bardziej pasuje tutaj parmezan. I jeszcze na koniec skrapiamy oliwą z oliwek. I oczywiście, żeby to też ładniej wyglądało i jeszcze podkręciło nam smak, to dodajemy bazylię. Listki rwiemy po prostu na mniejsze kawałki, posypujemy nasze danie i voilà! Proszę bardzo, cieszymy się dobrym smakiem orzeźwiającego dania. Przed podaniem możecie włożyć jeszcze do lodówki, żeby się schłodziło. I oczywiście na koniec życzę wszystkim smacznego.